Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie.
Jesteśmy dzisiaj na wyścigach, gdzie z chłopakami namalowaliśmy mural z okazji premiery dokumentu o moleście Ewenement.
Będzie, wiedziałem, gdy pierwszy raz hip-hop usłyszałem, być MC tego chciałem.
Miałem 14 lat, jak pokazała się ta płyta. Opisywało nasze życie. Jak ja bym miał właśnie te 14 lat i dowiedział się, że za 20 lat to będę robił, byłem zajarany strasznie.
Mural przedstawia takiego jakby osiedlowego wróżbitę, który ma swoją magiczną kulę, a w środku tej kuli
Sytuacje i sceny, o których nawijają chłopaki.
Vienio też to wierzy, Klima ma jeszcze wielu.
Tylko że pamiętam ten mur, jak nie miał jeszcze żadnego kolorowego graffiti.
Bardzo fajne połączenie.
Podoba mi się bardzo. Jest taki nietypowy, bo jest trochę mieszany różnych technik.
W systemie odbierał, potrzebuję.
Dołączyłem się do ruchu, jakim był hip-hop. Najśmielsze oczekiwania nie wskazywały na to, że kiedyś będą filmy dokumentalne o tym kręcić.
Dzisiaj mam wrażenie, te dzieciaki tylko spijają taką otoczkę związaną z modą czy ze streetwearem, a ten film właśnie pokazuje chyba, jak to smakowało w tamtych czasach, jakie to było szaro-brunatne. Przez to, że nie było takie fajne, to też ten kryształ inicjatywy, który mieliśmy w sobie, był zgłębiany.
Wiedziałem, że tak będzie.
Żyliśmy w kraju, którego już teraz nie ma, więc trochę coś straciliśmy, nie? A coś zyskaliśmy. Czy to się opłacało? Starałem się, żeby jakieś takie pytania zadać tym filmem właśnie.
Że za tym tęsknię, za tą, wiesz, za tym scaleniem, za tą jednością, za tą zajawką taką pierwszą, nieskażoną.
Skandal, Ewenement Molesty, 2 października premiera. Wbijajcie do kin na polskie filmy.